Skończyła się epoka tradycyjnych szkół językowych? Czy szykuje się internetowa rewolucja w nauczaniu angielskiego dla dzieci? Dziś sprawdzimy to w czasie warsztatów, jakie przygotowała grupa funenglish.pl dla Uniwersytetu Dzieci. W czasie warsztatów dzieci uczyły się metodą Fun English, która łączy najnowsze technologie z tradycyjnym nauczaniem.
Metoda Fun English polega na wykorzystaniu m.in. gier, filmów edukacyjnych, piosenek, jak i fotolekcji, które są zaimplementowane w portalu społecznościowym. Ta metoda wyróżnia się tym, że wykorzystujemy z jednej strony multimedia, z drugiej strony tradycyjne metody nauki i łączymy to wszystko ze środowiskiem, które jest bardzo przyjazne dziecku, czyli są to serwisy skupiające się na grach.
Całość nauki oparta jest o świat Fun World, gdzie dzieci przeżywają przygody wraz z bohaterami gier i filmów. Uczą się od samych native speakerów. Świat w filmach oparty jest o trójwymiarowe animacje każdej lokacji, co daje wrażenie bajkowego i dopracowanego w szczegółach świata.
It cannot fly, but my dog can play with a ball. It can jump very high.
Głównym jakby celem tych zajęć jest nauka przez zabawę, taką bardziej lekką formę, nie to co proponują nam szkoły. Ta forma, czyli wyszukiwanie wiedzy akurat z języka obcego poprzez internet, to jest coś, czego właśnie poszukiwaliśmy.
Do korzystania z Fun English wystarczy przeglądarka internetowa i komputer z podłączeniem do internetu. Do niektórych funkcji, takich jak gry z kamerką, potrzebna jest jeszcze kamera internetowa, w którą wyposażona jest w tej chwili większość laptopów.
Połączenie zajęć tradycyjnych z metodami komputerowymi jest fantastyczne, bo raz, że pozwala na zastosowanie, czy przygotowanie dziecka w ogóle do wspierania nauki metodami informatycznymi, a dwa, że pomaga powiedzmy między lekcjami, kiedy nie ma tego kontaktu, na podtrzymywanie więzi, na rozwijanie jakichś umiejętności. Także to jest bardzo wartościowe i fajne.
Wydaje mi się, że film jest bardzo dobrą rzeczą właśnie dlatego, że mówią dzieciaki, które są prawdziwymi no, native'ami, więc jakby mówią tak, jak mają mówić, więc i wymowa jest dobra i dla dzieci to jakoś przemawia.
Najbardziej mi się podobało to karaoke, bo ja bardzo lubię śpiewać, chodzę do szkoły muzycznej.
Mi się podobał najbardziej film,
Mhm, a czemu?
bo fajne było mówienie i fajne uczenie z tego się.
Kuba był cały czas zainteresowany. Widać było, że jego po prostu ta gra wciągnęła do tego stopnia, dlatego pytaliśmy pana, czy można wykupić abonament, bo już widzę, że to jest to.
Koszty w stosunku do tradycyjnych metod nauczania są znacznie niższe. W momencie wykupienia rocznego abonamentu są to kwoty rzędu dwudziestu kilku złotych miesięcznie. Do tego należy pamiętać, że efektywność takiego nauczania jest taka sama, jeśli nie wyższa od tradycyjnych metod nauczania stosowanych w szkole.
Szkoła językowa otwarta jest 24 godziny na dobę przez cały tydzień. Można ją odnaleźć w internecie pod adresem funenglish.pl. Osoby, które preferują kontakt z nauczycielem, mogą zapisać się na kurs językowy w nowo otwartej placówce we Wrocławiu. Szczegóły na funenglish.pl.